Wykonamy teraz obliczenia z użyciem zmiennych. Jest to ćwiczenie czwarte, strona sto sześćdziesiąt jeden. Na samym początku musimy przypisać wartości dla zmiennych A i B. Patrzcie na polecenia, które są wpisywane. Spacja, otwieramy cudzysłów. Może od wartości A zaczniemy. Znowu spacja i dajemy wartość dwadzieścia. Enter. I teraz przypiszemy wartość B dla zmiennej B. B. Damy pięćdziesiąt. Zgodnie z książką. No i teraz mamy cztery podpunkty. W pierwszym podpunkcie mamy obliczyć yy, sumę tych dwóch wartości przypisanych do zmiennych A i B. Zaczynamy. Nazwiemy sobie tą zmienną S jako suma. Tak ją sobie nazwaliśmy. No i wpisujemy te ważne tutaj dwukropki, żebyście nie zapominali. Tutaj też dwukropek. No i teraz mamy już tą zmienną przypisaną. I teraz, żeby zobaczyć wartość na ekranie, musimy użyć polecenia P S i zobaczcie co dalej, P S spacja dwukropek i S. Takie polecenie Po-, pokaże nam, jaka wartość tej sumy będzie na ekranie. To nam pokaże właśnie ten, to polecenie. Klikając teraz Enter, mamy już, słuchajcie, tą wartość na ekranie, jest to siedemdziesiąt. No i podpunkt A jest wykonany. Zaczynamy teraz obliczać pole prostokąta, jest podpunkt B. Zmienne A i B już mamy zdefiniowane, więc teraz będzie nam potrzebne zdefiniowanie i przypisanie zmiennej pola prostokąta. Nazwiemy sobie tą zmienną P P od pola prostokąta. Pole prostokąta. Nie śpieszmy się. I tutaj P P. Musimy teraz odpowiedni założyć wzór. I teraz co mamy tutaj? A i iloczyn to jest, czyli mnożenie. Wciskamy Shift i ósemka. To jest jedna z metod. Dwukropek i B. Przypisanie nastąpiło już ładnie. Mamy przypisane i teraz, żeby to wywołać na ekran tekstowy, musimy wpisać polecenie P S, co już wiecie, dwukropek. No i teraz nie S, tylko chcemy wywołać zmienną P P, czyli pole prostokąta. Wpisujemy P P i mamy rozwiązanie zadania.
I już, żeby już za długo nie komentować, teraz będę milczał, będę wpisywał już następne zadanie C i D. Zacznę od C. Pole kwadratu o boku A A. Nazwałem sobie tą zmienną, bo trzeba przypisać zmienną. Pole kwadratu A, P, K, A. Nastąpił błąd. Już sprawdzam, już widzę, jaki to jest błąd. Poprawiam go. Nie mam tego drugiego dwukropka, bo to przez pośpiech czasami właśnie się nie, nie wpisze. Zaraz już będziecie to widzieć. I przez takie błędy też się uczymy. Zobaczcie, nie wpisałem tego dwukropka, o właśnie w tym miejscu. I nastąpił błąd, już poprawiony. I teraz chcemy wywołać na ekran tekstowy komendą, czy też poleceniem P S, dwukropek i P K A, czyli pole kwadratu, biorąc zmienną teraz tylko A. Mamy czterysta. No i ostatnie zadanie, pole kwadratu o boku B. Już teraz bez komentarza. Dziękuję.